Pochwalony Jezus Chrystus, Duchu Święty, daj nam dzisiaj poczucie humoru, daj nam serce radosne. 1 kwietnia to będzie i jakiś żart, i prima aprilis. Niech nam to towarzyszy. A teraz na początku Ewangelia. Mamy chorego człowieka, który jest przy sadzawce i mówi: Panie, nie ma człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inni schodzą przede mną. A Jezus mówi do niego: wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i zaczął chodzić. Spotkanie z Jezusem przyspiesza. Myślę, że macie takie doświadczenie, ja je mam, że w momencie, jak Pan Jezus coś mi powie, to nagle wszystko się zmienia. Jak usłyszę, bo On do mnie mówi, ale jak usłyszę całym sobą słowo zapewnienia jestem z Tobą, jak to jest słowo zdrowienia, słowo, w której jasno nagle coś widzę. I dzięki temu słowu, dzięki dotknięciu Bożemu, dzięki adoracji, bo się zatrzymałem, bo się dobrze wyspowiadałem i nagle wszystko widzę inaczej. Mam jasność patrzenia, nowe życie we mnie wstępuje. Tak jak ten człowiek. Narzeka, narzeka, patrzy, że mu nie idzie, że nie jest w stanie, a Jezus mówi jedno słowo i nagle staje na nogi. Zapragnijmy tego dzisiaj. Zapragnijmy na nowo tego dotknięcia, które znamy. Mamy to doświadczenie. Jestem przekonany, że każdy z was miał coś takiego, że dzięki dotykowi Boga widzę inaczej, jasne patrzenie. Zapragnij tego. Jeżeli gdzieś widzisz, że jest ci ciężko, że twój krok jakoś źle idzie, że w czymś się pogubiłeś, a może są lęki, które ciebie trawią. Bóg nam daje na nowo siłę. Panie, daj nam jasność patrzenia. Wstań, weź swoje łoże i chodź. Niech to każdy z nas dzisiaj usłyszy w Twojej mocy, Boże. Na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chcę Wam powiedzieć, że trwają zapisy na warsztaty muzyczne dla dzieci, które będą w Łodzi. Mocni w duchu je prowadzą. Warsztaty się odbędą 26 kwietnia. Może warto ze swoją scholą pojechać z dziećmi. To jest dla nich wielkie wydarzenie. Zawsze wracają umocnione. Chce im się więcej śpiewać i posługiwać. Także zapraszam na stronę mocniwduchu.pl i tam mamy wszystkie informacje na ten temat. Warsztaty muzyczne dla dzieci. A poniżej teledysk właśnie z dziećmi, żeby dzisiaj ucieszyć nasze serce. Mocni w duchu i dzieci. Do zobaczenia.